dziesiątego maja w Muzeum Przyrodniczym w Ciężkowicach odbyło się seminarium warsztatowe dla pracowników samorządu. Dotyczyło ono rozwoju gospodarczego na obszarach Natura dwa tysiące. W pierwszej części warsztatów głos zabrała Maria Staniszewska z Polskiego Klubu Ekologicznego, która przedstawiła cele seminarium w kontekście obecnej polityki wodnej w Polsce oraz opowiedziała o realizacji projektu Unikalne walory Doliny Rzeki Białej wartością społeczną i ekonomiczną regionu.
Celem było właściwie na przykładzie Doliny Rzeki Białej pokazania, jaką, jaka jest, jaka jest wartość, jaka jest tego wartość dla mieszkańców, dla turystów, dla, jaka jest wartość przyrodnicza, jaka jest wartość ekonomiczna. I sądząc po, podsumowując właściwie te spotkania z mieszkańcami, one były dla nas bardzo cenne, gdzie właśnie oni się wypowiadali, wypowiadali jakby swoje obawy, wypowiadali to, co oni, co oni by chcieli, co oni by widzieli, co jest dla nich ważne. I, i wydaje nam się, i to jest dla nas takie bardzo sympatyczne, że, że oni to zrozumieli, że, że właśnie ta rzeka, tak jak jest, jest, jest dla nich bardzo ważna. I każdy z nich miał jakiś, właściwie każda gmina, bo to były gminy wzdłuż rzeki, każda gmina miała jakiś pomysł właśnie na zagospodarowanie, na, pojawiały się pomysły ścieżek rowerowych, powiem właśnie o tu, co pan wspomniał, produktów różnych lokalnych związanych. I, i jakby to zadziałało i to też o to chodziło, żeby ludzie mieszkający tutaj zrozumieli i docenili tą wartość, wartość przyrodniczą, ale umieli powiązać z wartością ekonomiczną. Jest oprócz tego warstwa edukacyjna, typowo edukacyjna, czyli pokazanie dzieciakom, głównie nam szkoły podstawowe było, pokazanie dzieciakom właśnie jak przede wszystkim tego pięknego muzeum, przede wszystkim przyrody, która tu jest zachowana, sposobu traktowania i uatrakcyjnienia. Myślę, że to również zmieniło i to właśnie w takim wieku się kształtuje podejście do wody, podejście do tej rzeki. Dla nich w tej chwili bardzo ładne te narzędzia edukacyjne są. Oni po prostu czują, czują to inaczej. I na przykład to, że naszym projektem właściwie No bo tak finanse na to pozwalały, było objęte tylko trzy i pół tysiąca dzieci, wyszło troszeczkę, udało się tam ponad, ale sam fakt, że czterokrotnie to przewyższyła liczba osób odwiedzających i rodzin z dziećmi, i innych szkół, które po prostu zdecydowały sobie same zapłacić za, za, za ten przyjazd, świadczy o tym, że, że ta inwestycja była naprawdę, była strzałem w dziesiątkę i, i warto to było zrobić.
Zapytaliśmy przedstawicieli poszczególnych gmin, jak przebiegała realizacja projektu na terenie gminy i jakie wymierne korzyści przyniosła samym mieszkańcom.
No, projekt rozpoczęliśmy prawie dwa lata temu i potrwa jeszcze jakiś czas, pewnie do końca roku dwa tysiące szesnastego. Dofinansowanie do niego to ponad dziewięćset tysięcy, a całość projektu ponad milion. Z tego dwieście pięćdziesiąt tysięcy zostało zainwestowane w sam budynek Muzeum Przyrodniczego oraz przyległego terenu. To wszystko pozostanie u nas już na, na trwałe. Natomiast to, co liczymy, przyniesie nam skutki takie wymierne w dłuższym okresie czasu, to liczba osób, które odwiedziło w tym czasie nasze muzeum i nasze okolice. szesnaście tysięcy odwiedzających muzeum w dwa tysiące piętnastym roku to rekordowa liczba. Także to, myślę, w przyszłości będzie procentowało no, większą ilością jeszcze turystów, którzy do Ciężkowic będą przyjeżdżać.
Mieliśmy takie dwa spotkania robocze akurat w Gminnym Ośrodku Kultury, na którym uczestniczyło sporo ludzi, w tym samorządowcy, radni. Na wymierne skutki, no to będziemy dopiero pewnie czekać, bo to nie jest tak, że po każdej konferencji już jesteśmy na pewno zwycięzcami. Jedno jest pewne, że uczymy się. Uczymy się też Natury dwa tysiące, uczymy się parków krajobrazowych, uczymy się kultury, uczymy się wszystkich rzeczy, które, na które w tej chwili kierujemy siły, wzrok, no i umysły, dlatego że wiemy o tym, że ta przeszłość nasza była różna i różnie podchodziliśmy do przyrody, różnie podchodziliśmy do natury.
Na terenie gminy Rzepiennik Strzyżewski nie ma Natury dwa tysiące, natomiast realizacja tego projektu tutaj w gminie Ciężkowice przynosi efekty także dla nas. To są przede wszystkim edukacyjne wartości, że dzieci ze szkoły, a także dorośli mogą przyjechać do tego pięknego muzeum, mogą zobaczyć wystawy, bardzo ciekawe, interaktywne wystawy, także zachęcam tutaj wszystkich mieszkańców gminy Rzepiennik do przyjechania, zwiedzenia tego muzeum i zobaczenia, jakie korzyści płyną z tej Natury dwa tysiące.
Następnie Radosław Koryga z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska w Krakowie w swojej prezentacji opowiedział o uwarunkowaniach na obszarach Natura dwa tysiące. Doktor Marek Jelonek z Regionalnego Zarządu Gospodarki Wodnej w Krakowie w swojej prezentacji między innymi przedstawił pomysły na zapobieganie powodziom na obszarach Natura dwa tysiące.
Białą trzeba podzielić na kilka części. Na część górną, środkową i dolną. Część górna to jest odcinek do Grybowa, najbardziej stromy, Najbardziej nieprzewidywalny, z ogromnymi, jakby to powiedzieć, powodziami, które powstają w ułamku, no może nie sekundy, ale w ciągu kilkudziesięciu minut albo kilku godzin. Tamto, te wszystkie procesy wyglądają zupełnie inaczej. Tamta rzeka jest naprawdę groźna. Poniżej Grybowa ta rzeka płynie spokojnie, ale na wysokości mniej więcej gminy Bobowa ona ma charakter bardzo rozległego koryta, dlatego że budowa zlewni jest, powiedzmy, typowa dla fliszu karpackiego. To znaczy ta zlewnia składa się z niewielkich pojedynczych kamyków, pomiędzy którymi znajduje się ziemia i glina, i że woda sobie stosunkowo łatwo wygrzebuje tam nowe, nowe koryta. I na przykład jeżeli popatrzymy na Grybów, to w Grybowie, to powyżej Grybowa koryto rzeki Białej ma szerokość około dziesięciu metrów, a na przykład na wysokości Bobowej czy Stróż ma, ma szerokość dwustu metrów. Diametralnie różna sytuacja jest na wysokości Ciężkowic i poniżej. Tutaj akurat jest, jest cała taka, taka cała formacja skalna piaskowców ciężkowickich, przez które rzeka się przełamuje jak gdyby, więc to koryto jest zawężone i ono ma zupełnie inny charakter.
O głównych ideach i celach podczas realizacji tego projektu opowiedział dyrektor Centrum Kultury i Promocji Gminy Ciężkowice.
Z naszego punktu widzenia jakby te najcenniejsze to zwiększenie atrakcyjności muzeum. Takie główne działania, o których było już wiele razy mówione, to batyskaf, to gra w parku, to prezentacje dotyczące rzeki w kontekście oferty lekcji multimedialnych, w tym w trójwymiarze, troszeczkę rzeźb na Skamieniałym Mieście i tak dalej. To w kontekście z kolei ubiegłego roku zwiększona liczba turystów. Po pierwsze wynikało to z Fundacji Transportu i tych wycieczek z trzech województw. Było to ponad siedemdziesiąt grup wycieczkowych, autokarów. Po kolejne to działania, o których można bardzo dużo mówić, które marketingowo, promocyjnie informowały o samym muzeum. To były warsztaty z mieszkańcami wzdłuż doliny rzeki Białej. Kilkadziesiąt tych warsztatów się odbyło, to były zajęcia z dziećmi, no i te akcje promocyjne na samym Skamieniałym Mieście, jak Rycerz i Czarownica. Tutaj serdeczne podziękowania dla Polskiego Klubu Ekologicznego, bez którego nie dałoby się aplikować o te środki. To po pierwsze za tą też dwuletnią współpracę, niezwykle trudną ze względu choćby na odległość biura w Gliwicach, a po trzecie za taką otwartość, która gdzieś te dwa, ponad dwa lata temu nastąpiła, gdzie z tymi odważnymi pomysłami Przyszliśmy i oni przyjęli nas, oni zgodzili się na współpracę. Serdecznie za to dziękujemy.